Joga twarzy. Nie mam na to czasu. Ja wolę poczytać, rozwinąć się. No dobrze, ale czy masz czas na przykład na dziesięć dwadzieścia minut gimnastyki dziennie, żeby nie zastały się stawy, nie zwiotczały mięśnie? No bo jak nie, to rzeczywiście mamy kłopot. No musimy mieć czas na umycie zębów, musimy mieć też czas na to czytanie książki. Jasne, pewnie, ale postanowiłam jednak Cię przekonać i po to jest aplikacja Yogattractive, z którą ćwiczysz pięć do siedmiu minut dziennie na każdy dzień. Masz inny masaż i inne ćwiczenia. Podpowiadam Ci też, jak zastosować taką bardzo aktywną, bardzo delikatną kosmetykę, ale gdzie w jednej buteleczce jest absolutne maksimum substancji aktywnych, po to, żeby nie gromadzić tych butelek sto pięćdziesiąt i tracić zresztą czasu, pieniędzy i nieekologiczne, tylko żeby w dwóch, trzech super kosmetykach mieć naprawdę maksimum tego, co dla skóry jest dobre. No ale żeby nie być gołosłownym, nie opowiadać tylko o aplikacji, pokażę Wam bardzo fajne ćwiczonko na mięśnie ust, wzmocnienie, tak żeby tutaj była jędrna ta okolica. Potrzebujemy aż trzydzieści sekund, aż trzydzieści sekund, ale pełnego wysiłku. Zobaczcie, za chwilę palce rozgniotą troszkę usta, a my będziemy z całej siły mięśniem okrężnych, yy, okrężnym ust robiły taki dzióbek, tak żeby tu był wysiłek ujędrniający. Uwaga. Mm. O, jeszcze trochę dłużej, jakby się udało. No i co? Spróbowałyście razem. Napiszcie mi po miesiącu, czy coś poczułyście. Jak nie, no to ja się porządnie zastanowię, czy nadal zajmować się tą jogą twarzy.